Cześć, witajcie, ja jestem Jacob, witam was w kolejnym odcinku Need for Speed Most Wanted. Zanim zaczniemy, chcę wam pokazać, co udało mi się w międzyczasie zrobić. Otóż wyścigi. 3 zaliczone na złoto, 1 na brąz. Zaraz sobie pojedziemy do tego wyścigu, zobaczymy, czy uda nam się coś zrobić. On jest na torze podobno, więc może być całkiem nieźle. I zmień auto, udało mi się Forda znaleźć, Land Rovera, z tego co pamiętam to widzieliście, i Nissana. Ale to może Nissan GTR Egoist. Nice, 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 nice. Ale my zostajemy przy Astonie Martinie, żeby ukończyć wszystkie tutaj wyścigi. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Możemy się już ścigać z Most Wanted, 10. na liście. Czyli wydaje mi się, że po wyścigi, który teraz zrobię, zmierzymy się właśnie z tym kimś. Z tym kimś. No nie do końca jeszcze opanowałem <laughs> wymijanie aut, to muszę się przyznać. Ale to wszystko w swoim czasie. Czemu nie mam nitro? Teraz tak patrzę. Dziwne. Ja go nie wyłączałem. Ej, no. Jak jeździsz, to porządnie. Znaczy to było do tego tam. <laughs> Jak ja wygrałem te niektóre wyścigi, to ja nie wiem. To ja po prostu nie wiem. <laughs> Pokaz o. O. I patrzcie, znaleźliśmy wóz przy okazji, przez moją pomyłkę. Czy w tej grze opłaca się robić pomyłki? O, fuck. Viper. No, na pewno trafił do naszej kolekcji, ale my teraz chcemy ukończyć Aston Martinem te wyścigi, więc przesiadam się z powrotem do tego auta. One są szybko, szybko dostępne tutaj, więc mogę szybko, na przykład Forda mamy i albo mogę od razu wybrać samochód, albo po prostu wyznaczyć cel, do którego pojadę. O. Czekajcie, ja coś muszę sprawdzić jeszcze, ponieważ strasznie mam głośną tą grę. Czy tu jest wszystko na... No tu jest niestety już raczej wszystko na te minimum, więc tak to muszę zostawić. A ja się zgubiłem, jeszcze policja zaczęła mnie gonić. Super. I czemu znowu mam wyłączone nitro?
Nie rozumiem tego. Ej, okej, ale warto było aha, przecież ja zmieniłem auto. Pa, pięknie. Dobra, wracamy. Wracamy, ale chciałem powiedzieć, ta gra coraz bardziej mi się podoba, naprawdę, ponieważ jest taki fajny feeling, potem jak ścigasz się z tymi wszystkimi, jest naprawdę... Gdzie jest ten wyścig? A, tam na górze. No to tutaj. Tutaj pojedziemy. Iha! To jest to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak widzicie, po lewej stronie jest moja aktualna pozycja i ile punktów mam. A po prawej, co możemy zdobyć. Oglądamy intro do wyścigu. Do każdego wyścigu jest jakieś tam intro, które niestety po pewnym czasie... Tak, i ludzie z epilepsją raczej nie powinni tego wszystkiego oglądać, bo to jest masakra. I tak. Jedziemy. Dwa okrążenia, czyli po prostu zwykłe circuit. No nie wierzę w to po prostu. Nieważne, nieważne, nie widzieliście tego. Po prostu gałka mi trochę odskoczyła w prawo i nie zdążyłem odbić. Ale jest czasu strasznie dużo, chociaż to jest trudny wyścig. Tak był oznaczony. Więc może być zdeczka pod górkę, jeżeli się pomyliłem już na samym początku. Czemu zawsze mnie zastanawiało w tych grach wyścigowych, czemu nie mogę załóżmy zacząć od drugiego miejsca, tylko zawsze od końca. A potem po prostu utrzymać, nie? Dobra, jeden już jest za nami. Jeszcze tylko 6. Z którymi będzie zdecydowanie większy problem niż... Chociaż... Ja. Zaczynamy nadrabiać po naszej poprzedniej stracie. Ale nie powiem, są dość szybcy, naprawdę. I chociaż tego na pewno jeszcze zabierzemy za chwilę. Na zakręty to jest to, co może mi zdecydowanie pomóc. Okej.
Zaczęło się drugie okrążenie. A przed nami trzy wozy, które na szczęście dość trzymają się w grupie. Dwa. Trzecia pozycja, czyli już punktowana. Czekam na jakiś porządniejszy zakręt, żebym mógł po prostu... Wow. O kurde, no to było nieprzewidziane. No to chociażby na tą drugą pozycję przydałoby się wskoczyć. Nitro na fulla i jedziemy. Strasznie dużo trzeba tu ogarniać, naprawdę, jeżeli... A, ktoś nas próbuje zaatakować. Wow, wow, wow. To jest Porsche? Spadaj. No i teraz dogoń go, dogoń go. Pyk. Jest, drugie miejsce. Teraz trzeba, no pierwsze już raczej jest mało prawdopodobne, jeżeli tak się trzymał z przodu. My już tu w sumie kończymy za chwilę. Wow! A, niewiele, niewiele, abyśmy go zdążyli dogonić. Już tam jeszcze próbował nas zepchnąć, ale naprawdę tyle emocji jest w tej grze. Wy tego nie czujecie naprawdę, znaczy, chociaż mam nadzieję, że czujecie. Zastosujemy, jasne. Zastosujemy, jasne, zastosujemy dodatkowe nitro. Okej. Spalanie nitro jest na lepszym poziomie. To co powiecie na wyścig przeciwko pierwszemu? O, jeszcze tam jadą. Przeciwko Most Wanted. Wyznaczamy cel i jedziemy do naszego wyścigu z tym kimś. O, policja, fajnie. Nie. Zepsułem. Chociaż, nie, dobra, możemy tu jechać. Ale zapomniałem, że to jest tak, że oni się dostosowują, jak pojedzie użytkownik. Iha! Rondeło. Bardzo mi się podoba to, że to nie jest takie realistyczne. To jest, nie ma szans, żeby wejść w realnym życiu tak w zakręt na ręcznym, ale to jest ta frajda cała, to coś fajne. Wow, znowu nie zauważyłem. Jeżeli byście grali w tą grę, to zobaczycie, będziecie mieli dokładnie takie same sytuacje. Jeżeli przy takiej prędkości jedziesz i nagle uderzasz, to... O, 80 km przejechałem tym samochodem. Austonem. I skok. Pyk. Wow.
I pod jakimiś... <laughs> Jak ja lubię mijać pomiędzy nimi. Znaczy wymijać się. O, jakieś auto? Czekajcie. Odsuń się. Ale nie wiem, czy to nie jest tak. No jesteśmy w miejscu, w którym... Gdzie jest on? Jakiś na torach? A, tutaj. No to co, moi drodzy, gotowi na pierwszy wyścig Most Wanted? Nie mam w ogóle pojęcia, jak to będzie wyglądało, także będzie to totalny spontan. Jesteśmy spontaniczni. Alfa Romeo. Nie teraz, ktoś do mnie dzwoni. Dobra, przepraszam na chwilę. Dobra, sorry, wracamy. Telefon nie przerwie nam tego wszystkiego. Uwaga. Musimy dogonić Alfa Romeo, co teoretycznie nie powinno być aż takie trudne. Gorzej, jeżeli on jest strasznie zwrotny. A my trochę mniej. Ale dobra, wychodzimy teraz na prostą i to może być jego koniec. Tylko że policja nas jeszcze goni. Przy okazji tak. 7-8 do końca, czyli nie jest tak źle. Ale Alfa chyba nie jest stokowy, jest podrasowany zdecydowanie. Bo być szybszy niż Aston... Wow. Być szybszy niż Aston Martin? No way. <laughs> Nie dość, że go wyeliminowałem, to jeszcze siebie. Dobre. Dobre, dobre, ale niech się nim zajmą, a my wychodzimy na prowadzenie, moi drodzy, eliminacja. Dostajemy parę punktów, ale oczywiście skręcamy przed policją, nie znajdą, znaczy znajdą, już nas znaleźli, <laughs> ale po prostu trzeba jak najszybciej uciekać. A kolejna kolczatka. Tego nie przewidziałem, nie przewidziałem. Pierwszy raz się z kolczatką spotykam, muszę wspomnieć, ale już nas wyprzedził, już nas wyprzedził. Ach, niech to szlak. I znowu zaczyna się gonienie, na szczęście nasze opony już są jak najbardziej w porządku. No, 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 no. Albo i nie. Też ominął bez problemu blokadę. 4-3 km do końca. Moi drodzy, co się wydarzy? Co się wydarzy? Jestem tuż za nim, a jednak ciężko go dogonić. Jeszcze policja.
Chociaż na prostce zdecydowanie jesteśmy szybsi, eliminacja poszła. I teraz to już tylko został przód. Do przodu, do przodu, a tam widzę, że zbliża się kolejny gościu z policji i znowu. A, ominąłem to, choć łatwo nie było. Ła, prześlizgnięcie się. Wow, driftem, nie zauważyłem tego, po raz kolejny blokada, którą... Ale! Mam nadzieję, że on przynajmniej walnął w... A, i znowu nas wyprzedził, a do końca 1,6 km to będzie przerąbanie. Ciężki wyścig przy samym końcu. Czy uda się go wyprzedzić w jakikolwiek... Gdzie teraz? Wow! No to się chyba nie uda. Coś wydaje mi się, że jest już po nas i nasze szanse właśnie zmalały w bardzo mocny sposób. No bo jak widzicie, bądź nie widzicie, meta jest już tam, No cóż, niestety musimy to powtórzyć. Mało brakowało, mało brakowało. Szkoda, że nie udało się za pierwszym razem, ale jak nie za pierwszym, to za drugim. Co nie? Okej, no i zaczynamy wyścig. Tym razem już nie popełnię błędów jak poprzednio, ponieważ znam trasę i nie widzę sensu i możliwości, żebym to przegrał. Już jestem blisko niego i zaczynamy tą pogoń za Alfa Romeo. Chyba że jakiś wóz mi po prostu wyjedzie, wtedy będę miał gorzej. Czekamy na policję, tylko się do nas zbliży. Nie no, zwrotność auta też nie jest jakimś mistrzem. Poobijany nasz wóz, ale na szczęście to sam początek, więc nie ma się czym przejmować. Alfa całkiem nieźle sobie radzi na tych... Całkiem nieźle sobie radzi na tych drogach i omijaniu policji, to szczególnie już w ogóle. No nie, no znowu. A już mnie chcieli aresztować, nie dam się, nie dam się. Druga pozycja, no nie ma się co dziwić. Aston Martin. Nie wiem, czy to było potrzebne, tak czy siak. Bym znowu kolczatkę zaliczył, nie zauważyłem.
Mam wrażenie, że idzie mi jeszcze gorzej niż poprzednio. 2,9, 4,9 km do końca. Po raz kolejny blokada, którą trzeba omijać. Udaje się to. O, lekko stuknęliśmy, ale na nasze szczęście nic się z tego powodu nie wydarzyło. Policja nie daje za wygraną, absolutnie. Alfa, jestem tuż za tobą. Idziemy na prostą, a na prostej Alfa nie masz ze mną szans. Yeah! I jedziemy. 2,7 km do końca, moi drodzy. Policja. Oha, przypadkiem ominąłem kolczatkę. Nie, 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 nie. Wyłonił mi się zupełnie poza. Ale dobra. Alfa tylko troszkę przed nami. Nie. <laughs> No to jest jakaś niewiarygodna kpina. Znowu 1,6 km i znowu jesteśmy w takiej odległości od... No a może jednak po tym skoku się uda zebrać nitro i popędzić do mety już jako pierwszym. Woo! Jedź, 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 jedź i jest. <laughs> Ukończono na pozycji pierwszej Most Wanted 10. Twoje zawody prześcignij Alfa Romeo 4C Concept. No i się udało. Wyeliminowaliśmy go.
You beat your first most wanted driver. But this is just the start. If you want their car and their place on the list, you'll have to chase them down.
A no to co? Trzeba pokonać tego Alfa Romeo. Trzeba go po prostu zniszczyć, żebym dostał jego wóz. Spróbujemy go do... Fajnie, że nic nie widziałem, jak jechałem, bo się miliard pojawiło tych na... A, nie wiem, czy uda się go dogonić. Bo nie wiem, gdzie on... Wow, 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 uwaga, to będzie pewnie wylatywanie. Policja, policja wszędzie. A ja, dobra, już trudno, nie dogonię tamtego Alfa Romeo, może innym razem. Może innym razem. Aha, teraz po prostu trzeba zwiać policję i na tym, jak zwieję, to na tym zakończymy odcinek. No trochę działo, żałuję, że nie udało mi się za pierwszym razem wyprzedzić Alfy Romeo, no ale już tak bywa. Nie poradzę nic na to. Nie jestem jeszcze mistrzem w tej grze.
Auć. Tu będzie się trzeba cofać pewnie. Tak myślałem. No to w drugą stronę. Wow, ale powiem, że pościgi tu są świetne. Gdzie można... Tu. Ominięta, ale nadal ktoś jest za nami. No to jeszcze raz. Trochę zabawimy się. Ktoś tam chyba na dole leży. Au. Dobra, to co, zmieniamy auto na Lancię starą? Nie, dobra, uciekamy stąd. O! Blokada, znowu, ale znowu widzę wielką dziurę, którą ja oczywiście wykorzystam. Ale policja nie odpuszcza, absolutnie. To będzie długi odcinek, jeżeli szybko nie zwieje. Intensywność zwiększa się coraz bardziej. Więc jedziemy po torach. No, suwy wkroczyły do akcji. One sobie zdecydowanie lepiej będą radziły na tej powierzchni niż ja. Ha! Gdzie ja jeżdżę? Gdzie ja jeżdżę? I wychodzimy na prostą. Teraz trzeba im zwiać tylko. Co jest grane? Co on tu robi? Specjalnie się pojawił przede mną? 4 intensywności. Dostępny w Easy Drive. Alf.
Welcome to the Most Wanted. With one driver shut down, you've joined the list of the most known street racers on the planet.
Dobra, trzeba się tu ukryć zdecydowanie.
There are 9 more shutdowns left between you and the title of Fairhaven's number 1.
Shit, pojechali tu. No niemiło, niemiło, niemiło.
You have what it takes to get there.
Tam po raz kolejny glina, to tam jedziemy, tam jedziemy. Fuck.
No i znowu nie udało się nam. Dobra, przez środek. Wow. Serio, zastanawiam się, jak im zwiać, chociaż trochę już nam się intensywność pościgu zmniejszyła. To znowu pewnie zaraz zwiększy się do... O, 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 o. Dobra, no to już chyba się nam uda zwiać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zostanę tu już na pięknym, słonecznym mieście. To jest Alfa Romeo po dwóch wyścigach. Jest brudno na kamerze. Dobra, długość pościgu całkiem nieźle, ten będzie długo odcinek, założę się. A ja wam dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem w Need for Speed Most Wanted.